Się w kolejnym odcinku, jakby dzisiaj nagrywam, że nie mogę wyjść z bazy challenge. Yy, mm, no i zobaczymy, jak to pójdzie. Mam nieskończoność prób, muszę tylko wygrać. <clears throat> O, mamy taką trudną mapę. W ogóle zostawcie lajka i suba. Pod ostatnim wi- filmem wyście dwa, la- dwa lajki w dwie godziny i jednego suba, więc dziękuję wam bardzo. I w ogóle dajcie lajka, bo jestem chory i to nagrywam, dlatego <clears throat> o, ty czerwony się do, do mnie buduje. Nie mogę wyjść z bazy, dlatego. No nie. Już mogę wodno, wodnąć. Dobra. Pierwsza próba się nie udała, co prawda, ale yy, spróbujmy drugą. Yy, dobra, jest tu jakiś admin i jest jakiś renifer. Nie wiem, co to. O, je, białych nie ma. <coughs> Więc gites. Dobra, ja tylko będę o łóżko chyba ten najbardziej. O łóżko będę se zabudowuję. Patrzcie. Ja tylko łóżko robię. I jak mi łóżka nie zniszczą, to mogę to wygrać. Bo typ cyknie do mnie fireballa i zginie, tak. Zaraz łóżko już zniszczą komuś. O, mówiłem. Znaczy jeszcze nie, ale już niszczy chyba. O kurde. O dobra, nieważne. Jak mi zabraknie jednego bloka albo coś. No dobra, mi jednego tu. O kurde, ile tu się rzeczy dzieje. Weźmy sobie kilof i wykopmy sobie to w ogóle. No dobra. To jest drewno sobie pokupujmy. Czekajmy na to jedno złoto. Dawaj, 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 dawaj. O, jest. Kupmy sobie jedno to i dwa te. Dobra, i teraz please, żeby nikt mi teraz nie wbił na łóżko z kilofem i nie zniszczył. Ktoś się do mnie buduje. Please, nie zabijaj! Ale jest słabszy ode mnie. Nie, miał lepsze rzeczy, ale mnie i tak zabije, zniszczy mi łóżko. Ja nie mogę wychodzić z bazy, więc go nie będę gonił, jak coś. Dobra, teraz się muszę skampić.
Dobra. Skampmy się. No jeszcze zielony. Ja nie mogę wychodzić z bazy, więc ja już łóżka nie mam. Spróbujmy to tak przetrwać. Dobra. Nic tu nie robię. Jeszcze niedużo typa jest. O, zielony nie ma łóżka. Jak teraz zielonego zabijemy. Zielony jest tam. Lecimy po zielonego. Zielony ma, nie ma łóżka. I je, jeszcze nie, nie jest ten. Nie opuściłem bazy, bo to jest dalej baza. O, zielony poszedł, dobra. <coughs> Ja nie mogę wychodzić. Dobra, weźmy sobie, kupmy parę fireballów i sobie po, tak typów potrapujmy. Nie wiem, śmieszne to w sumie będzie. Złotych jabłek trochę. Dobra. Żółtych łóżko. Dobra. I lecimy. On nie ma łóżka. Kurde, lagi. Lecę stąd. Ja mam mało. Udaję tu, że stoję. I teraz lecimy. Czekajcie, widzimy się po cięciu, jak go chyba zabiję. No dobra, yy, zginąłem jak coś i lecimy na następną rundę. To jest ostatnia runda, więc lecimy tu. Jesteśmy znowu jakiś renifer. Ile tych reniferów? Nie wiem nawet, o co chodzi. Pyk i jesteśmy, dobra. Gra wystartowała. Zbieramy, zabudowujemy łóżko i czekamy, żeby typy nie przyszły. Patrzcie, tu mamy takie zaznaczone. Nie mów, że się do mnie... Nie, dobra. Myślałem, że się już do mnie buduje. Takie były odgłosy. dwanaście bloków nie wystarcza. O nie, już się buduje. Please, team. Nie zabijaj, please.
Dobra. Już po łóżku. Już po łóżku. On tu jest! Dobra. Jeszcze jedną rundę i no, lecimy. Zostawiajcie lajka i suba, please. Bo będą następne odcinki i będą ciekawsze. Piszcie w komentarzach, jakie challenge mam robić, albo sam będę wymyślał jakieś. Bo mogę też wam zrobić, że mm, gram duo i ja tylko ten. I no. I mogę tylko siedzieć y, no, w bazie też. Zrobimy, że w duo gram i nic nie robię, jakbym mam niby takiego awka. Tak zrobimy w następnym filmie, więc wpadajcie. Dzisiaj były dwie godziny jeden film i teraz jest drugi. Więc no szybko robię, ale to jest różnie. Nie jest tak samo, tylko różnie są. Dlatego no. Dobra, zabudowaliśmy. Dobra, i, i jeżeli chcecie y, coś zagrać, y, to piszcie y, w komentarzach y, L żółty, L żółty. Please, tak, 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 tak. Już rozwalił wełnę. Dobra, robię drewno. I on nie może widzieć. Nie może widzieć tego drewna, chłop. Najpierw zrobimy z tej. Już wełną zabudowujemy. Od razu wełną. Dobra. Wleciał. I z po łóżku mam. Już po łóżku.
Nie może dostać killa. Dobra. I teraz robimy rundę. I no. I piszcie w komentarzach L żółty. L. L kill dla żółtego. Bo jako pierwszy odpadł, dlatego L żółty i no. Dobra, a my lecimy z następną rundą. <clears throat> Jak chcecie, z chcecie ze mną zagrać, to w komentarzach podawajcie D C i no. Żeby ze mną zagrać, trzeba mieć e, Discorda. No i tak naprawdę tyle. Trzeba go podać w komentarzu. I tak naprawdę wystarczy. Więc jak chcecie ze mną zagrać, to piszcie w komentarzach, y, na przykład chcę, chcę zagrać y, i ten. I podawajcie was Discord. I wtedy będzie z wami grał. Kurde, źle zrobiłem, no dobra. Postawiłem źle blok. Tyk, tyk. O kurde. Zrobimy resztę z drewna. Oj, musimy rozwalić to drewno. Patrzcie. Tyk. I zrobimy to jakoś dobrze, nie? Uratujemy to jakoś. Kilof jakoś kupimy i siekierę. Kilof, siekiera. Dobra, i to. I teraz można iść. Rozwalamy to, to i dobra, lecimy. Dobra. Mm. Ogólnie jak to nagrywam, to no. Więc wbijajcie tu mega dużo lajków yy, i będziemy też grać. I piszcie, czy chcecie jakieś inne serwery, czy tylko Bedwarsy. Bo możemy też w inne serwery. Mam lepszy pomysł. Możemy... Piszcie serwery jakieś w komentarzach i ja postaram się wejść na nie. I dawajcie lajka. Czerwony się do mnie buduje.
Please, czerwony team. Ja nie chcę się bić, ja mam challenge. Please, team. Czerwony, please, nie bij. Nie. Kurde, jest po łóżku. Nie! Nie miał kilofa. Teraz się zdążę zrobić kilof. Albo już ma kilof i mi zniszczy łóżko. Please, ja nie chcę ginąć. Kurde. Czerwony jest dobry, za dobry. On ma teraz mało H P. Zdążę go zabić. Co? Proszę. Nie! trzy H P! trzy H P, trzy H P miał. Po łóżku, ale dobra. No nie, no trzy H P znowu. Chyba mi już rozwali łóżko. Please, ja chcę go tylko zabić raz. Nie! No już raz po łóżku. Bo, no, wiedziałem. Dobra, niech myśli, że mnie nie ma. Nie ma mnie. I teraz hello! Hello! Siema. I tak zginę. No dobra. Jeżeli chcecie następne takie odcinki, zostawiajcie lajka i suba i pa!